Wprawdzie to, co w sezonie 2020-2021 już za nami, trudno jednak jeszcze raz nie podkreślić dobrej postawy ekipy Exact System Norwid Częstochowa, która zajęła piąte miejsce w tabeli pierwszej ligi. Teraz drużyna szykuje się do nowego sezonu, kompletując skład.
No tak, przede wszystkim należy jeszcze raz zespołowi, całemu sztabowi szkoleniowemu podziękować za poprzedni sezon, za to piąte miejsce, które jest no, historyczne, najwyższe w naszej tutaj krótkiej tej tradycji pierwszoligowej. Także fajnie to wszystko się układało, sporo meczów wygranych. To zabrakło troszeczkę tam może niewiele do tego, żeby awansować do czwórki, bić się o medale, ale jesteśmy niezmiernie zadowoleni. To prawda, jeśli chodzi o ten sezon, chcemy, no tak jak to było w poprzednich latach, zrobić jeszcze krok do przodu, czyli no, te play-offy, czwórka już, prawda, walka o medale. Nie chcemy tutaj pompować balonika, mówić, że chcemy się bić o awans, bo takich zespołów jak my to będzie z 6 albo 7, bo widać po tym, jak zespoły budują składy. No my nie chcieliśmy zostać z tyłu, także skompletowaliśmy się, wydaje nam się, dobry zespół, doświadczony, kompletnie nowa linia przyjęcia, łącznie z libero, także tutaj chcemy podnieść jakość naszej gry na skrzydłach również na wyższy poziom. Zostaje Tomek Kowalski, który bardzo dobrze kierował grą zespołu w zeszłym sezonie, także kilka nowych twarzy, ale no jakiejś takiej rewolucji wielkiej nie chcieliśmy robić, także no kilka nowych twarzy, ale kilku chłopaków, którzy zostali z poprzedniego sezonu. Ci nasi partnerzy, szczególnie firma Exact System z naszym wiceprezesem klubu Lesławem Walaszczykiem, no wygląda według mnie bardzo dobrze, no, skoro zarząd kontraktuje zawodników z głośnymi nazwiskami, to myślę, że pokrycie jest, także, znaczy nie myślę, wiem, że jest, bo nasi prezesi zawsze bardzo szczególnie patrzyli właśnie na wydatki, wydatki i wpływy zawsze miały się równoważyć i myślę, że w tym roku też tak będzie.
Jednym z pierwszych ruchów, jakie wykonali działacze ekipy Norwida, było zatrudnienie nowego szkoleniowca, którym został Piotr Gruszka. Jak mówią przedstawiciele klubu, nie tylko fakt, że osobiście znają Gruszkę, zadecydował o tym, że poprowadzi on zespół Norwida w sezonie 2021-2022.
Przede wszystkim za Piotrkiem no, kilka atutów przemawiało, jego doświadczenie zawodnicze, jego charyzma, jego również doświadczenie trenerskie, prowadził zespoły plusligowe, był w sztabie reprezentacji, także chcemy, żeby wniósł coś nowego tutaj, takich trochę inne spojrzenie. No a przede wszystkim no, Piotrek kojarzy się również z naszą szkołą.
<laughs> chodził tutaj do Norwida, także jego głośne nazwisko również ma być magnesem dla kibiców. Już tutaj chodzę po mieście i ludzi, których namawiałem przez 7 lat do przyjścia na salę, mówią: o, teraz przyjdę, bo jest Piotrek Gruszka trenerem, także no to jest też dodatkowy atut.
Teraz pozostaje nam czekać tylko na pierwszy występ w ligowych rozgrywkach zespołu Norwida, a wcześniej być może choćby w turnieju towarzyskim przed własną publicznością.
Sezon rusza 22 września. Piotrek bodajże na koniec lipca już chce tutaj ściągnąć chłopaków do pracy. Oni wcześniej jeszcze dostaną takie szczegółowe informacje, 2 tygodnie będą się przygotowywać indywidualnie i myślę, że od końca sierpnia, początek września będziemy już mogli się pokazać tutaj w meczach kontrolnych. Szczegółowy plan to proszę pytać trenera Piotrka Gruszkę, ale wiem, że 10-11 będzie tutaj u nas turniej zorganizowany, także to już będzie pierwsze takie przetarcie i wtedy chcielibyśmy już się pokazać kibicom. Mam nadzieję, że nic się nie zmieni, że teraz sale, stadiony są w coraz większym stopniu otwierane, także liczymy na to, że nasi kibice będą również mogli oglądać mecze sparingowe, a później mecze ligowe i też pucharowe. Myślę tutaj o Pucharze Polski, no bo rzeczywiście troszkę nam tutaj, nawet nie troszkę, tylko bardzo nam brakowało kibiców, bo to przecież między innymi dla nich gramy.